Taka dziwna ciekawostka. Buongiorno. Muchas gracias, że jesteście. Dzisiaj uczymy konia, jak się kłaść i jak wstawać. Nie wiem, czy będzie widać, bo znowu nie mam, żeby ktoś nie nagrał. A perspektywa musi być. Dobra. Konik. Co leży. Wstajemy teraz. Hop. Jesteśmy bez siodła. <laughs> No. Takie tutaj cuda robimy sobie dzisiaj. Zabawa z koniem. Można? Można. Hejka.